Uwaga, bez montażu. Siemano. Kurde, dzień mi przepadł. Ciemną pochwę bambusa zmierzymy, ile podrósł. <laughs> Czekajcie, oko brudne. Sekundka, momento. Nie mam czasu montować. Nie będę nic dzisiaj montował. Rzucę tak szybko, bo się, kurde, u teściów przesiedzieli trochę i czas poleciał. Miarki nie wziąłem. Sekunda. <laughs> Gdzieś ją mam tutaj. O. A jutro będę palmę przesadzał. W końcu daktylowca kanaryjskiego, także wpadnie jakiś film sobie tam. To tak, ciemna pochwa. <laughs> Ja to tak nazywam, bo to jest ciemnopochwowy. Plus Phyllostachys. Phyllostachys atrovaginata. Vaginata, ciemnopochwowy. Jakie to wszystko jest takie dziwne. Ta nazwa. Nie wnikam. Więc tak, 15 maja 83 cm ten. Ale widzę, że z tyłu też ciśnie i tu z boku też zaczyna cisnąć. Trochę więcej wody leję, oczywiście, bo on lubi gnój. Dobra, mierz. No, mierzymy. 3 dni minęło. Metr, 104 cm jest. No to ładnie. Ała. 104 cm. Powiedzmy 103, no. To by było na równo. Dzisiaj mamy 18 maj. No to a 83 cm miał. 83, 93, 103. No ładnie. Rośnie. Dalej rośnie. No dobra. A zobaczymy złotobruzdowy przy okazji. Tylko troszkę kamerę cofnę, czekajcie. Ile już ma na obecną chwilę? Ten po lewej, zobaczcie, się w kadrze nie mieści. O! <laughs> Patrzcie, jakie tyczki, nie? Kurde. Oszalał. Ile on ma tam teraz? No już kurde. I to się na boki teraz rozrasta. Aż mnie ciekawi za rok, jakie to będzie. Ale spokojnie. 170. 2,25. 2 metry 25 tyczki mają. I w kastrze. No ale jest, ja nie żałuję. Koks. Zaraz znowu pójdzie Milajara kompleks. Mam mocznik. Dać mocznika? Mocznik lubi trawa. Powiedzmy, że bambus jest pod trawę. <laughs> Aurea dalej nic nie wypuszcza i raczej nie wypuści. I ten Parvifolia tak samo. Ale grunt, że te pokazują, co potrafią. Także mnie się morda cieszy, rozumiecie? Musicie. Musicie rozumieć, no. Dobra, tyle. Szybko wrzucam, bo zaraz, kurde, jest godzina, wyobraźcie sobie, za 2, 19. Ciekawe, czy do 20 wrzucę. Wpisz na końcu W filmie, albo nie jeszcze, idziemy z bliska, wam pokażę je. Jak to wygląda. W ogóle ten jak rósł, to cały czas takie ołówki, nie? Non stop jest takiej samej praktycznie grubości, nie? Czyli ten złotobruzdowy, a ten tak gruby najpierw taki wyszedł i się trochę ścienia, cieńszy się tu robi, nie? Także troszeczkę inaczej rośnie. Wpiszcie ciemna pochwa. <laughs> Tylko nie wiem, czy YouTube nie zablokuje tego. Na razie.